Okienko będzie? Będzie. Kochani, patrzcie, jak Watykan manipuluje YouTube'em. Popatrzcie. Wchodzę na YouTube'a, nic nie ustawiałem. O, pierwsze to jest Hołownia. Aktualności. Hołownia.
Ja nie pracowałam też, już mogę jeść?
Jest Dekuś, Dekuś, Hołownia. Jezus.
No.
Jezus. Błogosławieństwo, znów Jezusy. To jest... Teraz i tak jest... O, znów jakiś ksiądz. Znów jakieś Jezusy. Znów... O, to muzyka anielska. O, aplikacja Biblii. O, znów krzyże jakieś. Chwały, cześć Bogu.
Już nie nosi byle czego, już jedną firmę, jedną markę.
Moje dwa kanały zostały bezprawnie usunięte. Specjalnie były zgłaszane i bezprawnie zostały usunięte. Ja wam pokażę jeszcze na sam koniec pewną wiadomość. Ja mam kilka takich wiadomości. Bo mówiłem o Kościele. Mówiłem o wierze. Wiara mówi o poganach. Znów jakaś baranina na Wiejskiej. Znów Jezus. Znów Jezusy. Jezus. Jezus. Znów Jezusy. Znów Jezusy. Tu też. I powtórka. Ta dziewczynka już była.
No miałam swoje zachcianki jak baba w ciąży, nie?
Znów Jezus. Widzicie jak manipulują? Moje wyświetlanie moich filmów jest blokowane. Znów jest Jezus. Wyświetlanie moich filmów jest blokowane.
No troszeczkę wiesz, no fryzura czasem zmienia.
Masz, wiesz, o co chodzi. Może być?
Są blokowane. Znów Hołownia. On teraz jest najwięcej wyświetlany na YouTubie.
Bo on zaraz będzie wołał po dokładkę.
Rozumiecie, jaka to jest manipulacja? Naświetlanie człowieka? Nic innego nie ma. Tak samo się robi na TikToku. Na TikToku są same księże i Jezusy.
My się ciocia będziemy tak zbierać. Dzieci już usypiają.
A to wam pokażę.
Pa, dziewczynki kochane. Dzięki śliczne.
Spójrzcie.
Ale powiem ci, że ja jestem tak zmęczona.
Nie, kochana, jestem tutaj dopóty on nie zniknie z YouTube'a, rozumiecie?
Trzeba koło niego biegać, skakać.
Przez tacy ludzie, Juli, Juli, Juni, aż zablokują mu konto. Rozumiecie? Przez takich ludzi było zgłaszanie. Na jeden filmik było zgłaszanych 5 księży i 5 takich słupów. I przez takich ludzi mi zablokowano konto. Bezprawnie. Będzie miał szansę wygadywać swoich bzdur. A kto ci kurwo każe oglądać to?
Boże, dziecko, dziewczynka, Boże, moje marzenie. Nie no, chciałam.
Niestety nie ma takiego problemu z głową i swoją samooceną, żeby poświęcić czas komuś takiemu. To na chuj kurwa mnie blokujesz. Na chuj mnie zgłaszasz. Przecież to są ludzi... Ja wiem, że to jest dziewczyna i ja wiem, że ona jest ze Strzegomia. Ja ją podam do sądu.
Może pan skończyć na wózku inwalidzkim.
Za to, że poświęciłem potężny czas, swoje pieniądze, żeby nagrać i żeby wypuścić filmiki na YouTubie. To są pieniądze, to jest internet. I pozbawiła wiedzy ludzi. Także zresztą sami się niebawem przekonacie.